I co? Schodzimy trochę niżej z kategorii wagowej.
Szanowni Państwo, czas na kolejne starcie dzisiejszego wieczoru.
siedemdziesiąt pięć kilogramów.
Tym razem walka w kategorii siedemdziesięciu pięciu kilogramów.
I co? Jednym z narożników zobaczymy Mateusza Słotę z Oświęcimskiego Klubu Karate, a jego przeciwnikiem będzie lokalny, dobrze znany publiczności Denis Dąbkowski,
Poznajmy pierwszego z bohaterów w narożniku niebieskim, reprezentujący Oświęcimski Klub Karate.
Tak.
Panie i panowie,
Jenel Fight Club.
Znany jako Pozio.
Mateusz
Ładnie.
Lokalny bohater, ale powiem wam, że no, Dąbkowski to naprawdę jest potencjał.
Słota!
No, to jest kopia Kamila Jenela, nie?
No.
Zdobywca Pucharu Świata swoją drogą.
Mm, w Schengen. Jako junior. No, no. Tak, tak. I teraz wkracza na drogę zawodowstwa.
Mateusz Słota! A jego przeciwnikiem w narożniku czerwonym będzie wojownik klubu Jenel Fight Club, mający na swoim koncie jedno zwycięstwo i zero porażek w zawodowych startach. Denis Dąbkowski!
Uwielbiają go tutaj.
Zaczynamy. Piąta walka dzisiejszej gali. Mówimy oczywiście o zawodowych starciach.
Młody chłopak, bardzo ambitny, niezwykle charakterny, no, do ostatniej chwili on <laughs> walczy, dopóki się da.
Witamy w ringu Denis Dąbkowski!
Mocno nakręcony Dąbkowski.
Jedziemy.
Ostatnie uwagi sędziego. Zaczynamy. Pierwsze starcie.
Jak potoczy się ten pojedynek?
I jedziemy na pełnej.
No, Bodzio w swoim stylu. Wysoko garda.
No uwielbia to.
O.
Spokojnie zaczynają. O, ale mocny low kick.
O!
Ale na razie się czuwają, nie podpalają się, mądrze walczą.
Tak.
Tip za tip. Jest mocny low.
O, spadające kopnięcie. Mocny low kick.
I dwa, podwójny sierp na dół.
Tak. O.
No, naruszył Bogdana.
O. No, chyba zachwiały mu się nogi, chyba źle był ustawiony. Nie wygląda na podłączonego. O, i od razu odpowiada high kickiem.
Tak, i na gardę.
No. Ale Mateusz już nie zostaje dłużny od razu.
No, teraz się pochylił, nie, prawie się nadział na ten mocny sierpowy.
Kontruje. O, dynamiczny backfist.
O, bardzo ładnie. Ładnie porusza się na nogach jeden i drugi.
Tak, tak.
Zachodzą do boku, szukają kątów, żeby strzelić mocnym kopnięciem, czy, czy jakimś ciosem. Kop za kop.
To piękne odpowiedź, tak. O, ale tam chyba, myślę, że mogła wejść ta wątroba. Mateusz mógł ją poczuć. A już odpowiada.
Jeden i drugi rewelacyjnie trafiają kombinacjami.
Tak, tak.
Krótkie, mocne akcje dochodzące celu.
O!
No, piękna kontra i zaraz jeden i drugi, świetna walka.
O, od razu kontra, ale low kick za low kick. O, opadające kopnięcie.
Super, super to wchodzi. Low kick za low kick.
Tak, tak, low kick za low kick. No kto to mocniej wytrzyma?
Świetnie, a zamarkował kopnięcie, wszedł mocno boksersko.
O, ta super, bo... Tak, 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 w wykonaniu Bodzia, no. Super, super się to ogląda, naprawdę.
Podoba mi się, raz jeden zajmuje środek, raz drugi.
Nie. Bardzo dynamiczni są te zrywy.
Tak, zachodzą, zachodzą się, zachodzą na boki. Wow, dobre high kick.
O, prawy high kick, ale na rękawice. O. Zmiana pozycji ze strony, ze strony Bodzia. A.
Chciał zaskoczyć, myślał, że wleci rywal tym.
Tak, tak, ale... Ale widział to też. Oj, zgłoś, szmyrnął tutaj, tak, tak.
O, teraz ładnie. O, Jezu, szybko odpowiada Mateusz Słota.
No, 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 zachwiały się nogi Mateusza. Ale Denis nie podpala się. Cały czas robi swoje konsekwentnie. No, tutaj zmiana na Mańkuta, widzę pozycji. No, nastawił się na te wysokie kopnięcia, Bodzio.
O.
Super, o, o, trafił piąty.
O, ale kolano w tempo. Ekstra, ekstra. Backfist zahaczył liny.
Świetna walka, cały czas, cały czas akcja, wymiana, różne kopnięcia.
Tak, tak. No, bardzo fajnie panowie się tu rozkręcili.
Kolano!
Ekstra i koniec rundy. No, fenomenalne zakończenie tego pierwszego pojedynku, pierwszego starcia.
Koniec pierwszej rundy. Świetna walka, naprawdę super.
Jedziemy, jedziemy, no.
Myślę, że co walka, to ten poziom idzie w górę.
Tak, tak. To będzie na końcu. Hala zapłonie, hala zapłonie.
No Kamil Jenel, wow! Przecież sobie nie wiem, czy co walka idzie poziom w górę, bo mieliśmy przedtem też kilka walk, na których poziom był rewelacyjny, także...
No. <laughs>
No dzieje się tutaj dużo, szanuję, super, podoba mi się.
Kickboxing na bardzo, bardzo, bardzo wysokim poziomie.
Pomimo tego, że wielu zawodników nie jest doświadczona.
Nie, ale są amatorsko, dużo zawodowo niedoświadczonych, ale amatorsko mają postaczone walki i właśnie prezentują bardzo fajne wyszkolenie techniczne w ringu, przeniesione z ringów amatorskich.
Super, super zestawienia w ogóle, równe walki, przemyślane, nie?
Tak, tak. Z głową.
A nie, że często, często na takich lokalnych galach, gdzie organizuje jakiś klub, to ściągani są zawodnicy do nabijania rekordów po prostu lokalnych zawodników.
Dokładnie, z głową zrobione. Dokładnie. Rekordów. Tu tego nie ma, tu tego nie ma. I zaczynamy. Druga runda tego emocjonującego pojedynku. Zaczynamy. O, dobry front kick. I od razu odpowiedział prawo, bardzo mocno prawe kopnięcie w wykonaniu Mateusza, takie opadające.
O, mocne low kicki, naprawdę.
I kolano.
Clinch, kolano na odejściu, zaraz low, zaraz middle kick, no cały czas coś.
Tak. No.
Dobrze zapracował ciałem, zaworkował na dół. I te backfisty dynamiczne.
I znowu backfist, tak. Bardzo dynamiczne są, bez żadnego przeruchu. Mogą zaskoczyć pod koniec rundy szczególnie, jak już jest zmęczony przeciwnik, opadną gdzieś ręce. No, widzi tam ten lewy na dół, tylko musi uważać, że będzie na kolano.
Tak, właśnie zaznacza, zaznacza tymi lewymi na dół.
I znowu. Co tylko Mateusz przyjmie kopnięcie niskie, odpowiada ręką i od razu swoim kopnięciem.
O, ciekawy ten middle kick.
No, bardzo wyrównana walka.
Tak, po każdym, po każdym przyjętym low kicku jest y, ręka i noga.
Tak, od razu, nie? Tak, jak z automatu, jak z automatu. I cały czas do przodu.
Fajnie też czasem kopie na tylnią nogę to low kicki właśnie, nie?
Mm.
Fajnie sobie zmienia kąty.
O!
Zresztą jeden i drugi bardzo.
Tak, tak. No, niskie zejście pod głową.
O, tak.
O, bardzo ładne, bardzo ładnie.
O, ładny hak po zejściu.
Rotacja i wyjście z podbródkiem.
O, chyba dostał w krocze.
Aj.
O, niestety, no zdarza się, no zwłaszcza w takich wymianach, no.
Mm, wiadomo, niecelowe uderzenie. I kontynuujemy.
No, rozpoczął low kick, ale zablokowany.
Jeden i drugi zablokowany.
Jeden i drugi zablokowany, tak.
Już są przygotowani na tę akcję.
O. O, dopoślizgnął się przy próbie przepuszczenia Mateusz.
O, teraz trafił kopnięcie.
I kolanem kończy akcję.
Szuka tych kopnięć, fajnie Mateusz tak.
Tak, tak, kończę. O i na tylnią nogę kopnięcie, no bardzo ładnie, bardzo ładna akcja.
Cały czas tam.
Mm. O, bardzo ładne kolano w wykonaniu Mateusza, no.
Tylko mocne kolano odpowiada. O, rozświeciło to Dąbrowskiego.
Naprawdę, ale... Teraz tak.
Teraz odpowiada mocnym kolanem.
I znowu kolano za kolano.
Kolano za kolano, middle za middle.
Fenomenalnie, fenomenalnie. O, próba wysokiego kopnięcia, ale zablokowana. No.
Super, ale to jest bitka. Cały czas.
Cały czas robota.
Góra, dół, mieszają te ciosy.
Tak. O i znowu próba.
Przepuszczenie i mocny sierpowy.
Jeden i drugi, cały czas trafia czysto. O, bardzo energiczne kopnięcie, ale przestrzelone.
Super jest. Cały czas, ciągle zwrot akcji jest.
W wykonaniu Denisa. No, czy wystarczy im siły na takie tempo? Zobaczymy. O, Mateusz się rozluźnia. Gdzieś tu. O, znowu próba tego wysokiego kopnięcia po kopnięciu. No, zaprogramowany. Znowu.
Wjeżdża kombinacjami, spycha Dąbrowskiego do narożnika, ale Denis od razu idzie, tak, odzyskał kolano i mocny boks.
Front. Wychodzi twardo do przodu. I kolano za kolano. Bardzo ładne kolano.
Oj, prawy!
O, i znowu jakiś o. Czy ugięła się nogi? Ale nie, już i do przodu.
Dobre przepuszczenie i fantastyczny low kick w tempo Denisa Dąbkowskiego.
Tak.
Mocny sierpowy z przejściem do boku, super poruszanie się na nogach, naprawdę chłopaki są świetni.
Znowu. Tak, tak, tak. Bardzo dobre są te zmiany pozycji z, i z ataku do boku w wykonaniu Denisa.
Tak, tak, wykroki, zakroki, super.
Tak, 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 no. I zmienia kąt uderzenia od razu.
I te sierpy, od, od razu sierpy, tak, zmienia kąt, szuka pod cios.
Dokładnie. Tak, tak, tak.
Super, super.
No i druga runda.
Świetnie.
Ekstra bitka.
Przypomnijmy też, że Denis Dąbkowski to jest bardzo młody zawodnik. O, a ma już wiedzę no, lepszą niż nie jeden stary wyga, nie? Dużo jest gości, którzy się cofają, tylko chodzą po linii i się dają przejść, a tutaj chłopaki zmieniają kąty.
Tak, tak. No bardzo ładna jest ta praca, szczególnie do zejścia właśnie na mańkuta.
No, tak.
Od razu wtedy prawy sierp i wykańcza albo kopnięciem, albo ręką.
Tak, i zaraz drugi oddaje, akcja za akcję i ko kontra na kontrę, i kontra na kontrę na kontrę, cały czas wymiana.
Bardzo, bardzo, bardzo. A on już jest z boku. Tak, dokładnie.
Super, no.
Kolano za kolano. No.
Oni kochają to, co robią, to jest super.
Jedziemy. Trzecia runda, ostatnia. To ma więcej energii, siły. Zaraz się okaże.
Tak jak mówiłeś, misiek i jedziemy.
Szacunek, jazda. Od razu mocne bomby takie.
I od razu mocne bomby. Tak. O, i znowu zmiana właśnie pozycji.
O, lewy prosty przeszedł przez gardę, bardzo fajnie.
O!
O, takie kakato, czy taki hook kick. O, teraz Dąbkowski dostał poniżej pasa.
Mm. No i wznawiamy pojedynek. O, bezpośrednia wątroba.
Fajnie.
Z ręki. O!
Fajnie, proste ciosy, dużo haków.
O, ale fa to ekstra to była akcja w jednej i drugiej strony.
O, rewelacyjne kopnięcie.
Nikt nie zostaje dłużny.
Dobrze, praca na nogach. Cały czas czuwają.
O!
Super!
Dawaj. Tak, trafia, trafia.
Trafia pierwszą akcją.
Mocny boks, mocny boks. I wykończenie nogą. No, zepchnięty do narożnika Dąbkowski.
Dobrze, praca, dobre odchylenie. O, no to...
O, w tarapatach lekkich.
To super akcja.
O, i wysokie kopnięcie. Podbródek wątroba, kolano.
Dąbkowski, Dąbkowski naruszony.
No, no, no.
Dostał tam wcześniej jeszcze podbródek.
Tak. Czy wróci do gry?
No, Mateusz Słota wywiera presję.
O, i odpowiada frontem. Niskie kopnięcie. O.
Dąbkowski ładnie wyszedł na kroczną nogę, na, na zakroczną nogę.
O, i kolano.
O.
Rusza. O.
Dobry lewy na dół. I na górę.
Tak, o. I kolano kolejne. No niebezpieczne są te kolana w tym, w tym klinczu.
Świetne, świetne wymiany, naprawdę.
I obrotówka!
Słota zaskakuje.
Pro, i opadające kopnięcie, no.
Pracuje tymi niskimi kopnięciami Dąbkowski cały czas w kontrze.
Tak, tak. Wzmaga się tu publiczność.
Tak.
No, naprawdę. O, trochę siłowania w klinczu. Jadą, jadą dalej.
Dąbkowski nieustannie na wstecznym.
No, przy... dociśnięty do lin. No, Mateusz cały czas na tarciu. Teraz.
Tak, naprawdę.
No.
Fenomenalnie się prezentuje w tej trzeciej rundzie Mateusz Słota.
Jakby kolejny...
Cały czas biera presję.
Chyba odpalił jakieś kolejne płuco.
O!
Bo skąd on bierze ten tlen, to nie mam pojęcia. Cały czas na tarciu.
Dąbkowski nieco zbyt pasywnie w tej rundzie.
Tak, tak, zepchnięty na liny, klinczuje. O.
I znowu próba kolana. Tak. No w tarapatach, w tarapatach.
Tak, próbuje odpowiadać tymi niskimi kopnięciami.
Zepchnięto narożnika. Backfist w wykonaniu Słoty.
O, odpowiedział Słota backfist i hak, i sierp.
Tak, i znowu wątroba. No w tarapatach.
Ratuje się klinchem Dąbkowski.
W tarapatach, w tarapatach, naprawdę. No pasywnie. Zepchnięto narożnika.
Koniec walki.
No i koniec walki.
Rewelacyjne starcie, naprawdę.
Tak, naprawdę na wysokim poziomie.
Mateusz Słota wspaniale się zaprezentował w tej trzeciej odsłonie pojedynku.
Dokładnie. O, jak sędziowie widzieli poprzednie dwie? Zobaczymy. No, bardzo, bardzo, bardzo fajna walka. Jak widzieli sędziowie? O. Zaraz się dowiemy.
Razem z nami jest po raz kolejny pani Łucja Chrząstek-Bar, przewodnicząca Rady Miasta Zabrze, która wręczy puchar dla zwycięzcy.
Obydwoje podnoszą ręce w geście zwycięstwa.
Panie i panowie, czas na werdykt. Decyzją sędziów dwa do jednego.
Dwa do jednego, niejednogłośnie.
Zwycięzcą walki zostaje Denis Dąbkowski!
Same niejednogłośne decyzje. Wszystkie walki bardzo bliskie, bardzo wyrównane.
Tak, tak, dwa jeden, no.